Dzień dobry drodzy widzowie. Wraz z upływającymi latami temat obcych cywilizacji odwiedzających Ziemię w przeszłości i obecnie staje się coraz bardziej popularny. Coraz większa ilość państw odtajnia dotychczas ściśle zastrzeżone dokumenty związane z incydentami z niezidentyfikowanymi pojazdami latającymi, a także potwierdza autentyczność wielu nagrań, na których te pojazdy są uwiecznione. trzynaście milionów stron dokumentów, w tym wiele dotyczących U F O, upubliczniło amerykańskie C I A. Pentagon potwierdził autentyczność nagrań, na których uwiecznione są pojazdy latające w kształcie dysku. Również Rosja odtajniła część dokumentów poruszających sprawę U F O. Dodatkowo, od początku lat pięćdziesiątych dwudziestego wieku do dwa tysiące dziewiątego roku Ministerstwo Obrony Wielkiej Brytanii dokumentowało i badało raporty dotyczące U F O. Niespełna dziesięć lat później służby podjęły decyzję o odtajnieniu wszystkich zebranych danych. Jeśli jedne z najsilniejszych państw świata drogą oficjalną udostępniają do ogólnego obiegu informacje o tajemniczych obiektach latających, to znaczy, że temat niezidentyfikowanych obiektów wchodzi w nowy etap. Należy zaznaczyć, że w dwudziestym wieku ludność cywilna bardzo często widywała tajemnicze jasne kule światła przemierzające niebo z niespotykanymi prędkościami, a także często wlatujące wprost do wulkanu. Wśród relacji naocznych świadków pojawiają się wydarzenia jeszcze bardziej niewiarygodne, w które ciężko uwierzyć, lecz ich autentyczność jest szeroko akceptowana. Mowa o bliskich spotkaniach z przedstawicielami obcej cywilizacji. W tym odcinku przedstawię Wam historię Lindy Cortile, która opisała cały przebieg jej uprowadzenia przez obcych. Historia ma swój początek trzydziestego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku. Wydarzyła się o trzeciej nad ranem na Manhattanie w Nowym Jorku. Kilka osób było świadkami tego niezrozumiałego i niesamowitego zjawiska. Linda Cortile była Amerykanką, mężatką, matką trójki dzieci. Wszyscy jej znajomi opisywali ją jako dobroduszną i bardzo uczynną osobę. Kobieta nigdy nie brała narkotyków ani innych środków odurzających, nie piła alkoholu. Prowadziła aktywny, zdrowy tryb życia. Nie miała żadnych zaburzeń na tle psychicznym i zdrowotnym. Był środek nocy. Linda, śpiąc obok męża w łóżku, nagle się wybudziła. Tłumaczyła, że w jej duszy pojawił się intensywny, niewytłumaczalny niepokój.
Czuła, jakby nadciągało coś bardzo złego. Kobieta spojrzała na zegarek, a ten wskazywał godzinę trzecią w nocy. W pokoju zrobiło się bardzo głucho. W tej absolutnej ciszy pojawił się tylko jeden skrzypiący dźwięk. Linda odwróciła głowę w stronę źródła skrzypienia i zobaczyła, że drzwi sypialni się otwierają. W bladym świetle księżyca dostrzegła niewielką postać o wątłej budowie. Bezszelestnie stąpająca krótkimi nogami po podłodze, zbliżyła się do łóżka. Kobietę ogarnęło przerażenie. W panice zaczęła potrząsać śpiącym mężem za ramię, ale on nawet się nie poruszył. Zdawał się być całkowicie odcięty od świata. Spanikowana Linda złapała za poduszkę i cisnęła ją zbliżającą się istotę. To był jedyny moment, w którym kobieta miała jakiekolwiek siły, aby cokolwiek zrobić. Linda Cortile poczuła się sparaliżowana. Czuła, że nie kontroluje już swojego ciała. Opisywała, że jej świadomość zaczęła zanikać i całe jestestwo ulegało rozproszeniu. Wszystko, co dla kobiety miało kiedykolwiek znaczenie, nagle stawało się obojętne. Linda utraciła przytomność. Kiedy się obudziła, leżała w łóżku, a obok niej cicho chrapał jej śpiący mąż. Linda, dochodząc do siebie, wpadła w panikę i prędko wybiegła do swoich dzieci, myśląc, że tajemnicza istota zrobiła im krzywdę. Wyskoczyła z łóżka i wbiegła do ich sypialni. Cała trójka leżała nieruchomo w łóżkach i wyglądały, jakby były sparaliżowane. Przestraszona matka podbiegła do dzieci, aby sprawdzić, czy żyją. Odetchnęła z ulgą, kiedy poczuła oddech pociech na swoim policzku. Dzieci miały się dobrze, ale spały nienaturalnie głębokim snem. Linda, dręczona silnym stresem, wieloma nieprzyspanymi nocami i wszechobecnym strachem, zwróciła się o pomoc do słynnego ufologa Budda Hopkinsa. Twierdziła, że została porwana przez kosmitów, jednak nie była w stanie jakkolwiek to udowodnić. Po prostu z jakiegoś powodu głęboko w jej duszy była pewność, że coś takiego naprawdę się wydarzyło. Budd Hopkins, biorąc całkowicie na poważnie doniesienia Lindy, rozpoczął z nią współpracę. W stanie hipnotycznego transu Linda Cortile przypomniała sobie wszystko, co jej się przydarzyło w nocy trzydziestego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku, po tym jak straciła przytomność. Kobieta mówiła, że tajemnicza mała istota nie była sama. Towarzyszyły jej cztery tajemnicze stworzenia. Podeszły do łóżka, a Lindę ogarnął paraliżujący strach. Leżała całkowicie bezradna, obserwowana przez wielkie czarne oczy małych istot. Obcy podnieśli kobietę z łóżka, ale żaden z nich nie dotknął jej ciała. Stworzenia otoczyły Lindę, a ona wyleciała z nimi na ulicę przez zamknięte okno. Jej ciało przeleciało przez szybę, która w ogóle nie uległa uszkodzeniu.
Co więcej, Linda mieszkała na dwunastym piętrze, a kiedy istoty wyciągnęły ją z mieszkania, unosiła się wysoko nad ziemią. Otoczyło ją jasne, niebieskie światło. Blask pochodził ze statku unoszącego się nad pobliskimi budynkami. To do jego wnętrza kierowana była kobieta. Linda opowiada o tym, że została zbadana przez istoty na pokładzie tego statku. Położyli ją poziomo. W ich małych rączkach nagle dostrzegła długie, bardzo cienkie igły. I była to ostatnia rzecz, jaką Linda pamiętała. Dalej wspomnienia się zacierają, a kobieta pamięta, jak wybudziła się w swoim pokoju. Początkowo Budd Hopkins nie znalazł w historii kobiety nic nadzwyczajnego. Ufolog słyszał setki podobnych historii, z których wiele było opowiadanych przez osoby o skłonnościach do używek. Jednakże po piętnastu miesiącach otrzymał list pocztą bez adresu zwrotnego. Jego autorami było dwóch policjantów. Podpisali się jako Richard i Dan. W liście opisali tajemniczy incydent, który nie dawał im spokoju od ponad roku. W nocy trzydziestego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku policjanci jechali w kolumnie, eskortując znanego polityka. Trasa przejazdu wiodła przez most brukliński. Kiedy policjanci wjechali na most, silnik samochodu zgasł. Kierowca był bardzo zaskoczony tym faktem, ponieważ samochód był absolutnie sprawny i nie było mowy o jakiejkolwiek usterce. Wówczas policjanci dostrzegli coś absolutnie niemożliwego. Ich oczom ukazał się widok kobiety w białej koszuli, która leciała wysoko po nocnym niebie. Wyglądała jak anioł, skąpana w promieniach niebieskawego blasku, powoli zbliżając się do dużego obiektu w kształcie dysku. Otaczało ją kilka ciemnych, słabo rozpoznawalnych postaci. Kiedy tajemnicze istoty wraz z kobietą zniknęły, wlatując do wnętrza latającego obiektu, ten nagle obniżył swój lot, kierując się żwawo w kierunku East River. Po dotarciu do rzeki talerz zanurkował w ciemnej wodzie, zanurzył się w niej i zniknął. Gdy było już po wszystkim, silnik samochodu nagle się uruchomił. Jednak policja pozostawała na moście jeszcze przez ponad godzinę, obserwując powierzchnię rzeki, jednak spodek już się nie pojawił. W grudniu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku Budd Hopkins otrzymał kolejny list. Kobieta, która przedstawiła się jako Jeanette Kimble, poinformowała, że w nocy trzydziestego listopada tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku przejeżdżała przez most brukliński. Nagle silnik jej samochodu zgasł. Jeanette rozejrzała się i zobaczyła, że światła na moście są zgaszone, a inne samochody również stały i nie mogą się poruszać. Kobieta wysiadła z samochodu, aby zapytać innych kierowców, co się dzieje, a potem zobaczyła coś, co sprawiło, że zapomniała o wszystkim, co ją otaczało. Kobieta w białej koszuli latała po niebie. Otoczyło ją kilka mrocznych, dziwnie wyglądających stworzeń.
Cała grupa dotarła do samolotu wiszącego nad domami i zniknęła z pola widzenia. Historia Jeanette była łudząco podobna do tej, którą przedstawili dwaj policjanci. Po przeczytaniu kolejnego listu w tej sprawie ufolog zdał sobie sprawę, że Linda Cortile jest autentycznym przykładem uprowadzenia człowieka przez obcych. Dodatkowo dostępni świadkowie opowiadali o tym samym wydarzeniu z tymi samymi szczegółami. To tylko potwierdzało prawdziwość historii, która przytrafiła się Lindzie Cortile. Po dokładnej analizie tego zjawiska ufolog dostrzegł jednak pewne niespójności. Obcy porwali kobietę tuż przed budynkiem administracyjnym New York Post. Tamtej nocy w budynku było wielu dziennikarzy, jednak żaden z nich nie zauważył na ulicy niczego niezwykłego, nie wspominając o kobiecie latającej w powietrzu w koszuli nocnej. A taki widok z pewnością byłby czymś tak absurdalnie niemożliwym, że każdy do końca życia zapamiętałby ten widok. Ufolog założył, że Linda Cortile musiała przelecieć obok okien redakcyjnych, aby zbliżyć się do mostu bruklińskiego. Dodatkowo kolejnym tajemniczym elementem potwierdzającym wątpliwość w kwestii autentyczności wydarzenia jest sama policja, a dokładnie jej dwóch przedstawicieli, którzy w liście podpisali się jako Richard i Dan. Podejrzane jest to, że obydwaj panowie nie chcieli spotkać się z ufologiem Buddem Hopkinsem. Dziwne jest też to, że stróże prawa poinformowali o tym zdarzeniu dopiero po piętnastu miesiącach. W przypadku listu niejakiej Jeanette Kimball, opisana przez nią historia, w której na moście bruklińskim zatrzymało się wiele samochodów, nie znalazła odzwierciedlenia w policyjnych raportach. Nigdzie o nim nie wspomniano, tak jakby ta sytuacja w ogóle nie miała miejsca. Sprawa Lindy Cortile do dzisiaj pozostaje wielką tajemnicą. Nie wiadomo, czy do czynienia mamy z dobrze przygotowaną mistyfikacją, która miała na celu wypromowanie osoby ufologa Budda Hopkinsa, czy jest wręcz przeciwnie, a wydarzenia opisane przez kobietę rzeczywiście miały miejsce, a wszelkie działania mające na celu zdyskredytowanie tej historii to efekt działań osób, które nie chcą, aby ta sprawa była brana na poważnie. Opisów podobnych uprowadzeń przez dziwne istoty jest całkiem sporo. Posiadają one wiele wspólnych cech, jak uczucie intensywnego strachu, stracenie przytomności, opis dziwnych małych istot o wielkich oczach i słupów światła, które wciągają osobę na pokład obcych. Motywem przewodnim podobnych doniesień są rzekome badania, które istoty wykonują na uprowadzonych. Historia Lindy Cortile w dobie upublicznienia przez wiele państw dotychczas tajnych dokumentów o niezidentyfikowanych obiektach latających nabiera żywszych kolorów i przyczynia się do nadania tej sprawie całkowicie nowego wymiaru. Na zakończenie pragnę Wam podziękować, że obejrzeliście ten odcinek, który mam nadzieję Wam się spodobał. Dziękuję za wszystkie miłe komentarze i za Wasze subskrypcje, których już niedługo będzie dwadzieścia tysięcy. Serdecznie Wam za to dziękuję. Życzę Wam miłego dnia. Do usłyszenia.